SoleVO przedstawia. Kolejny wstał dzień, znów się wita ze światem, co dziś zobaczę. I nagle prosto w twarz wjeżdża ci twój najlepszy przyjaciel. I razem przeżywacie swoje cudowne chwile, tak. Już nie będzie nigdy nudy i żadnych zmartwień, bo przyjaciel jest tobą.
Żadnych zmartwień,
Będziecie już razem, już dziś prosto w twarz jest ta przyjaźń i piękny smak.
będziecie już dziś prosto w twarz.
Mniam. Nickcheezy Show. Nickcheezy przedstawia komiczny humor. Hej Nick, co ty teraz robisz w swoim wolnym czasie? Cóż, zwykle czytam gazety, ale teraz czytam komiks, ponieważ jest to jedyny papier, na którym naprawdę mi zależy. Jest wiele komiksów nabożnych, takich jak Charlie Brown, Garfield, Popeye, Lily i Betty Boop i tak dalej. I dlaczego to czytasz? Już ci pokażę. Weź proszę, nie rób tego, nie rób mi tego. Gdzie ja jestem? Jesteś w komiksie, Quincy. To dlaczego nie mam koloru? A teraz narysuję ci kowadło. Ała. <laughs> O, mam jeszcze jeden. Co mi powiesz na niemiłego kotka? <laughs> Dlaczego mi to zrobiłeś? Nie jestem szczurem. Będę tak dalej robił. Co mi teraz zrobisz? Narysuję olbrzymie auto. <laughs> Szczery, jak mnie przeprosisz, to wyjdę z tego komiksu. Hmm, daj mi pomyśleć. Dobra, czemu nie? Przepraszam. Dobra. Już sobie przypomniałem. Dlaczego tak bardzo lubisz komiksy? Cóż, są zabawne i śmieszne. To wszystko, co mogę powiedzieć. Dobrze, wszystko rozumiem. Ja też. Jasno. Watkins, co ty robisz? Czas na koniec odcinka. Mamo?
Nickcheezy all the way.